Przyjechaliśmy tutaj na Śląsk z myślą po 3 punkty. Taki plan mieliśmy i staraliśmy się od początku go realizować. Bardzo dobra pierwsza połowa, bo wiedzieliśmy, jakie mocne strony posiada Polonia Bytom. Dobre kontry, dobre wyprowadzanie kontr, no i przede wszystkim stałe fragmenty gry. Akurat w tej części udało nam się ustrzec przed błędami i mieliśmy swoje sytuacje. Mieliśmy swoje sytuacje. Według mnie był rzut karny, którego nie podyktował sędzia, no ale tak to już bywa w stosunku do naszej drużyny. Ale trzeba pochwalić drużynę za tą pierwszą połowę. W drugiej połówce no już nie mieliśmy w zasadzie momentów takich słabości. Mieliśmy przewagę, wychodziliśmy w większości to my wychodziliśmy w większości do bardzo dobrych kontr. Zabrakło tego ostatniego podania, zabrakło wykończenia akcji. Tych sytuacji było bardzo dużo, ale trzeba tutaj powiedzieć, że jednak popełniliśmy ten jeden błąd przy stałym fragmencie gry, gdzie Szyndrowski strzelił głową bramkę, ale potrafiliśmy się jednak podnieść po tym ciosie. Strzeliliśmy bramkę wyrównującą i jeszcze do końca meczu mieliśmy kilka sytuacji, gdzie nawet zawodnik drużyny przeciwnej mógł sobie strzelić samobójczą bramkę. Ale trzeba pochwalić drużynę za wolę walki, ambicje, a przede wszystkim za mądrość taktyczną w tym meczu i chylę czoła, że przed tak trudnym spotkaniem, bo spotkały się drużyny z dołu tabeli, w zasadzie to był mecz o 6 punktów, nie przestraszyliśmy się i cały czas dążyliśmy do tego, żeby przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść.
Nie będę oceniał pracy sędziów. Swoje zdanie mam na temat tego, w jaki sposób panowie prowadzili te zawody. Niech się ocenią sami, nie ja jestem od tego. Spotkanie na pewno trudne, zarówno dla Polonii, jak i dla nas. Jesteśmy w dole tabeli, my zamykamy w tej chwili tabelę. Polonia tuż nad strefą spadkową. Bardzo nam zależało, żeby zakończyć jesień, czy już rozpoczynającą się wiosnę zwycięstwem. Bardzo byliśmy zdeterminowani. No na pewno nie jest żadnym usprawiedliwieniem dla mnie, że straciliśmy takie dwa nasze bardzo ważne atuty ofensywne w postaci Piotra Ceglarza i Patryka Stefańskiego. Inni wychodzą na boisko, dostają swoją szansę, powinni ją wykorzystać. Na pewno ambicji, zaangażowania, walki nie brakowało dzisiaj. Cały mecz w dosyć żywym tempie. Miała Polonia swoje sytuacje, my też mieliśmy swoje sytuacje. No żałuję bardzo, że nie udało się tego spotkania wygrać. Zostało jeszcze jedno spotkanie, jedziemy do Elbląga w sobotę, zrobimy wszystko ze swojej strony, żeby zwycięstwem zakończyć tą rundę. Dziękuję.